Siemano moi drodzy, ja jestem nazzes i witam was na pierwszym odcinku z projektu Kwadrat Angulara, właśnie tego tutaj właściciela, wielkiego właściciela potężnego, który teraz siedzi, <laughs> właśnie wielki włodarz serwera Minecraft.
Wielki włodarz.
I teraz, tak, jaki mamy plan na dzisiejszy odcinek, bo jesteśmy tutaj pierwszy raz, znaczy Angular nagrywał tutaj już przed chwilą odcinek na moim koncie i zginąłeś mi raz.
To ty kierowałeś tym, to ty myszką kierowałeś. Tutaj jest fałszerstwo, proszę państwa, proszę go nie słuchać, absolutnie nie.
Ja myślę, oj, poczekaj, ojej, ej, czemu nie zniszczył mu?
Ej, ej, bo... Myślałem, że mu... No bo jest prywatny, nie da się niszczyć. Na szczęście.
A, i tak, moi drodzy, to jest właśnie serwer, w którym mamy dwa życia i żeby zagrać, to musicie pisać chyba u Angulara, on was oserduszkuje, dlaczego macie to wy zagrać i będziecie tak samo dodani tutaj na serwer.
Dokładnie, możecie pisać, jeżeli chcecie grać z nami.
Tak. Dokładnie tak. I plan na dzisiejszy odcinek jest taki, że ja zamieszkam u Angulara, tam sobie zrobię domek, nie? I widzę, że się bardzo, <laughs> bardzo cieszy.
No.
Ja będę tam właśnie razem sobie z nim mieszkał do czasu. I tak, w tym odcinku będziemy, tak jak skorzystając z sytuacji, że jestem sam na serwerze, to mi się też przyda jedzenie. Tutaj jest właśnie piękna farma buchcika, także wszystko sobie podmienimy, bo i tak...
Dokładnie. Buchcik to gracz serwera i stary administrator, tak więc... Znaczy nie jest stary, młodszy ode mnie, ale w sensie stary, że już nieważne, zresztą graj.
O, pięknie.
<laughs> Ale weź mu ukradnij te krowy i tak z jedną przynajmniej.
Ja zaraz też wezmę, zaraz też wezmę. W każdym razie, moi drodzy, możecie zostawić teraz kciuka w górę i subskrypcję na tym kanale, jeśli chcecie więcej materiału z Minecrafta, bo jest to, przypominam, Minecraftowy kanał, a jeśli ktoś interesuje się vlogami i chce zobaczyć takie rzeczy, to zapraszam na kanał vlogowy, ponieważ tam na pewno pojawi się też odcinek z Angularem, bo jeszcze nie wiem, co planuję, ale mam pewien pomysł na odcinek, dlatego, a to dopiero później.
Weź no. Jak coś...
<laughs> Dobrze, więc na razie zabierzemy całą sobie tutaj całe zboże, mam nadzieję, że się nie obrazi.
On chce mnie związać.
Przeszła mi taka myśl przez głowę, tak?
To chciałeś.
Tak się mówi? Tak, tak mi to właśnie szło przez głowę. W każdym razie tak czy siak, nie bierzemy wszystko. Z czego się śmiałeś?
<laughs> Nieważne.
Ej, ja mu coś zepsułem, chyba nadeptałem mu trochę.
Nie, ale w sumie niczego się nie śmiałem, ale...
Przepraszam bardzo, Buchcik, jeśli to oglądasz, to... Jeśli to ja, Buchcik, to bardzo... Jeśli ci zdeptałem, to bardzo przepraszam. Ojej, <laughs> to...
Deptem może on jest tak, wiesz, na spokojnie.
Ja nie chciałem tego zrobić. Tak naprawdę, ja po prostu jestem głodny.
Ej, zaczyna działać.
<laughs> Dobra, moi widzowie, wracamy do was. Także plan na dzisiejszy odcinek jest taki, że idziemy kraść teraz krowy i zgubiłem Angulara domek, ale.
<laughs> Ale ja wiem, gdzie jest, tam, o tam.
Tam gdzieś właśnie jest, tam gdzieś jest Angulara domek. Ale jak ja mam ukraść krowę? One za mną nie Ej, patrz, mają małe krówki!
Ale weź ten zboże.
A, idźcie, moje małe. <laughs> Jesteście wolne.
Zboże weź.
Jesteście wolne. Śmiało, <laughs> śmiało.
Ale nie małe, bo one nie urosną.
Śmiało, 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 moi drodzy.
One bez mamy nie urosną. Ej, ale weź mu kilka zostaw. Dobra, zostaw.
Ale one nie pójdą za mną.
Weź te zboże do ręki.
Wow, jeju, to tak działa?
Tam.
<laughs> Chodźcie, moje małe misiaczki.
To małe przedszkole.
Jezu kochane, jakie fajne. Ej, nie wiedziałem, że za mną będą <laughs> chodzić.
I weź je teraz do tego.
Ej, ale to jest fajne. Ej, ty duża chodź, duża chodź.
Ale mamę weź. Mamę weź.
Masz, jedz, chodź.
Czy ona nie chce, nie lubi.
Wy nie dostaniecie, chodźcie. No co ty, oszalałaś?
Weź zmień na to się...
Chodź do mnie.
O, dobra.
Chodź, oszalała? No co wy robicie?
No bo one ją kochają.
Zaraz ją zabiję.
Chodźcie tutaj.
One nie urosną bez mamy.
Serio? No chodźcie za mną. O. Dobrze, moi mili.
One muszą być przykład do naśladowania.
Dobrze, chodźcie. Patrzcie, jak tuptają.
Tup, tup, tup.
O Jezu, kolejna idzie. Dobrze, będziemy mieli...
Tato na wolności, że tato dzika jest.
No ale chodźcie wszystkie, co wy robicie? Oszaleliście.
No chodź!
Co za hołota, co się, jak się nie słuchają.
No chodźcie!
Oszaleli oni. No co wy robicie?
Dobra, weź się zbierz.
No ja jest chyba z jedną zaraz doprowadzę.
Dobra, weź płotek zrób.
A tak nie robię się chleba. Ej, no ale jak ja chcę je zawieźć?
Dobra, ale nie no to one będą szły.
Do domu.
To zaraz będzie dzień.
Pójdą? Dobra, to ja idę.
Wejdź na górę.
To ja...
Siadaj na Bo one czekają na mamę.
No stary, one nie idą.
To weź owce chociaż.
To co się patrzy?
Ale nie no, bo nie bierz owce, bo już <laughs> ukradłeś.
Oj, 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 pan pającz.
To jest dowód zbrodni, wiesz o tym.
Ej, czemu te pająki są jakieś bardziej agresywne? Atakuje jak wściekły, co to jest?
No przecież w nocy.
No ale czemu tak szybko atakuje? Co jest?
Ej, tego creepera nie widziałem.
Ja też nie, on pojawił się znikąd. No one mnie nie słuchają, to tak nie może być.
Ej, <laughs> bo wziąłeś mu 6 krów, czy tam ileś i dobra, one się... On będzie zły. Zły Bóg ci to jest? Może?
Ale kazałeś mi. Ej, szkieleta widziałem.
Ja nic takiego nie mówiłem.
Chodźcie moje małe, ty też dostaniesz.
Ej, ile jest?
Ty też dostaniesz.
No przecież one się nie mogą rozmnażać, to za małe są.
Ale ja im dałem, bo mnie teraz kochają, zobacz.
A the person the bar. To dlaczego niby...
Czemu mi się postawiła pochodnie dawać ją? Dobrze. Co tu mnie dotyka? <laughs> A to ty.
Bo źle jest.
No chodźcie, no co wy takie leniwe. No zaraz je zarąbię. No halo, no proszę. No co, no chodź do mną.
No dobra, weź się tak o...
Zaraz je o, patrz, dobrze, powoli trzeba.
O, dawaj.
Co tu, Jezu.
Ej, bo masz, pamiętaj, masz <laughs> życie jedno. Właśnie, ten kto nie wie, to... A, bo już mówisz.
Ja tylko patrzę, czy creeper za mną nie pójdzie. Dobrze. Teraz dobrze, chodźcie moi mili. Do domku zapraszam.
Ale to tak, że 3 już zgubiłeś.
Jezus Maria, nie wy. Dobra, ważne, żeby małe. One urosną, nie?
Właśnie bez mamy chyba nie urosną, z tego co pamiętam.
Dobrze, jedna ważne, żeby chodź.
Bo one mamy potrzebują po coś, ale nie...
Zobacz, co mam w rączce.
Właśnie nie wiem.
Zobacz, co mam w rączce. Zobacz, chodź, chodź, chodź. Chodź, dostaniesz, chodź.
Masz 4 życia.
Chodź, chodź, chodź.
To weź się tam zamknij chociaż jedną.
Zobacz, co mam, zobacz, co mam, zobacz, co mam.
Się bij.
No, chodź, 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 chodź. I to jest właśnie ten odcinek. Właśnie w tym odcinku uprowadzamy krówki. Chodź, chodź, malutka, chodź. Chodź do mnie, chodź, chodź, chodź. Dobrze. Jest, przyszła. No już nie wyjdziesz. Witam. Zagość się.
Dobra, weź zrób jej takie obramówkę jakąś.
Po co jak ona stąd nie wyjdzie i tak? Ej, nie, bo ona może wpaść tu gdzieś.
No ale <laughs> będzie chodzić po domu nam.
Tu jest gdzieś ta dziura.
Weź ją załataj czymś.
Dobra, trzeba załatać dziurę.
Dirta masz tam. Dobrze.
Czyli, dobra, ja się tu ogólnie wprowadzam, tak czy inaczej. Tak to wygląda.
Do mnie.
Tak, zobacz, ile mam nasionek, dzięki Buchcikowi.
Ty no. Ej, to robimy farmę gdzieś tutaj.
Dobrze. Tak, zrobimy farmę tutaj. W każdym razie, patrz jaka ejpa!
Wow. O, poszła spać. Ale bez mamy chyba nie urośnie i ona musi jeść też.
Ja, ona teraz... Jak jeść? Co ona musi jeść?
Trawę.
Naprawdę?
Nie pamiętam, ale prawdopodobnie tak.
Masz, jedz to.
A nie to. Teraz to ona wie.
A czemu ona tyle je? Wszystko wzięła. Jakim cudem one tak robią?
No nie dawaj jej, bo ona już nie potrzebuje, będzie gruba.
Ale czemu ona wszystko może? Przecież to chyba się zapchać powinna już.
No nie. Nie trzymaj tego, bo już...
Już ci już nie dostaniesz.
No to trzymasz to, to ona będzie łazić za tym.
Wypad. Dobrze, teraz moi drodzy, zrobimy sobie tutaj piękne schodki. Tak. W ostatnim odcinku ze spadającego Minecrafta, czyli te bloki, które spadają, robiliśmy główny temat odcinka, to było robienie szkła. A, padł mi kilo.
A u mnie to odbieranie kobla. Tak więc...
Bo jest bardzo ciężka tamta seria, w każdym razie, ej, ale musisz mnie odblokować, żebym ja też mógł coś chyba otwierać. Bo tak nie może być.
No to dam ci tego, hasło ci. <laughs> Można na skrzynki hasło dawać.
Przecież jak ja mam tutaj cokolwiek robić?
No to dam ci, jak będę u siebie.
Nie mam drewna. Dobrze, idziemy po drewno. Moi mili. Ej, nie jestem, ja jestem sam na serwerze, to idę się przespać w takim razie, bo jest okej, no mogę spać.
No właśnie. Tak można też.
No, więc dobrze, idziemy spać. I możecie od razu napisać też w komentarzu, czy chcielibyście, aby ta seria była prowadzona z shaderami, czy bez shaderów, ponieważ...
A nie pokazałeś jak z shaderami. Włącz shadery.
No, więc tak wygląda z shaderami.
I wyjdź tego. No jednak różnica jest.
Więc to zależy od was. Ja na razie tak sobie zostawię dla siebie bez shaderów, ale jak będziecie chcieli, to możecie napisać w komentarzu, czy chcecie shaderki.
Ja też właśnie się zastanawiam, czy z, czy bez.
No właśnie, nie, ja sam...
Bo mam te same co ty w sumie, nie?
Ja właśnie nie wiem, czy nagrywamy z shaderkami, czy nie, ale jest też ciemniej.
Bo niby ładnie wygląda, ale jednak, no nie wiem, tak klimat był fajny.
Tak, to jest pytanie na dzisiejszy odcinek, czy chcecie shadery, czy nie. Na razie jest bez shaderów i zrobię swoją pierwszą skrzynkę u ciebie. I patrz, nawet jej nie zniszczysz, już ci grifuję domek. Chociaż ja bym jeszcze wrócił do Buchcika, bo on tam miał dość ciekawe rzeczy.
Ale Buci już nic nie ma, wziąłeś mu wszystkie krowy, a wziąłeś jedną. 6 wypuściłeś, a jedną wziąłeś.
<laughs> One się nie słuchały po prostu, nie słuchały się.
Ale musisz je zebrać później i wiesz.
A po co? One już się rozeszły, one już nie chcą, one wolność mają. Ej, tu jest woda, tu była woda, dobrze.
Dobra, to ja je zbiorę. Ja je Buchcikowi zbiorę na swój odcinek.
Dobra, dobra. W każdym razie...
Aczkolwiek nie wiem, czy to na pewno się stanie. <laughs> Dobra, zrób te schody, ale weź z kobla zrób te schody.
Ja jeszcze kilof, bardzo potrzebuję kilof. A diamenty na jakim poziomie muszę kopać?
No, od 20... Wpisz ukośnik drop, będziesz widział. Ale 21 chyba. O, w dół, 21 w dół.
To jest taki mały mój kącik. To mi się strasznie nie podoba tak na środku, a nie mogę tego zniszczyć.
No później to zniszczę, spokojnie.
Ja powinienem mieć tu prawa do tego.
Prawa do tego nie możesz mieć, bo musisz prosić.
Proszę. Wielkiego, potężnego właściciela.
Dobrze, to będziesz miał.
<laughs> Dobrze, dobrze.
Takiego włodarza.
Więc zrobimy teraz, troszkę tutaj poprawimy sobie schodki. I taki zrobimy nasz pierwszy kącik w naszym tym nowym domku, który też myślę, że trzeba jakoś z drugiej strony, żeby ładniej to wyglądało. Nasza krówka gdzieś uciekła. A, dobrze.
Ej, urosła!
Ej, patrz, urosła! Yeah!
Jak ją nazwiemy? Daisy? Nie no, Daisy to już taka...
Stasiu.
A skąd wiesz, że to on? Bo tak trzeba Alex.
No patrz, jesteś Stasiu?
Wtedy jest i on, i ona. Albo...
Patrz. Czekaj, ja ci powiem. Ja powiem, jak to sprawdzić. Jak się na mnie spojrzy,
Ja na Instagram mam.
to znaczy, że jest Stasiu. Pa, Stasiu, Stasiu, Stasiu!
Zeza ma, Zeza ma! Zeza ma, nie patrzy się na ciebie.
Stasiu, Stasiu jest.
Nie.
No to może być, nie wiem, Alfred.
Ale to... Dajmy taki, wiesz, że pasuje do kobiety. Kunegunda.
Dobra, może być, no, a skąd wiesz, czy to jest kobieta?
<laughs> Kunegunda?
Poczekaj, bo ja nie wiem, czy to jest kobieta.
Zobacz, ale ma te.
Nie ma.
No ale zobacz tam.
No nie wiem, co to jest.
No.
To wygląda jak... Ja nie będę mówił.
Kobieta.
Nie wiem.
Kobieta, bo ja się znam na krowach, tak? Ja we wsi jestem.
<laughs>
Witam, o, Amcio wszedł. Witam.
Nowy gracz zawitał na serwerze.
Wiesz, że jutro będziemy żałować.
<laughs> To się...
To będzie więcej.
To ja rozkopałem.
Moje źródełko.
O Jezu, coś poszło nie tak.
Czekaj. Czekaj chwilę, weź. Ja chyba nie będzie.
Zrobimy teraz. Moi drodzy, to tyle dzisiaj. To była bardzo śmieszna sytuacja. Dobrze, moi drodzy.
Wiesz, że ja zablurowany będę. Albo gardło jakby.
O, węgiel wykopałem. Jaki ten stone jest kochany. Węgiel daje. Grzeczny. O, teraz już te schodki ładnie wyglądają. Tutaj sobie tu zniszczymy. Moi drodzy, także tak. Tutaj schodki są prowizoryczne zrobione. Moje lokum będzie, myślę, w tym pomieszczeniu. Tutaj zrobimy takie sobie pomieszczenie. I nie, no ja już je zacznę teraz robić. <laughs>
Przepraszam. Problemy z transmisją.
Zaraz łóżko postawimy. Dobrze, tutaj.
Czy nie masz pełny?
Dobrze, tutaj rozkopiemy, żeby było wiadomo, że ktoś tutaj mieszka.
Ej, ale...
No, także moi drodzy. O, tutaj będzie moje lokum. <laughs> No, ja arcymistrzem budownictwa nie jestem, nie wywodzę się z tego właśnie zawodu. Aczkolwiek. O, i patrzcie, teraz wam pokażę najdziwniejszą rzecz, która zszokowała mnie na samym początku. Oj, cyki, nic nie ma. <laughs> I co tutaj?
Masz expa 3 do
Tutaj będzie taka mała pseudo, wiesz, żeby tak było ładnie wyglądało na początku. I jeszcze tutaj sobie przekopiemy. I tutaj będzie tylko do spania. Moje miejsce do spania. No więc tutaj sobie ja będę spał. Tu będzie spał nazzesik. I będziemy sobie w następnych odcinkach te kopalnie na pewno powiększali. Ja mam plan, żeby ją zrobić całą taką naprawdę bardzo ładną. Tutaj całą ją tak wyremontujemy. A te grzybki pewnie wyrzucimy. A krówka jak tam?
Męża potrzebuję jak coś.
Enderman! Dobra, moi drodzy, także co? To by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Ja mam nadzieję, czemu tutaj nagle się zima zrobiła? Tu była zima ciągle?
<laughs> Wszystko, co widzieliście, było inscenizowane, tak więc pamiętajcie.
Bo ja tutaj idę do środka. Woo! No, także moi drodzy, to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Ja mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie kciuka w górę, subskrypcję na tym kanale, bo będziemy robić tutaj dużo Minecrafta.
Ja też.
I zapraszam też oczywiście do Angulara, bo tam robimy właśnie, no tam też robimy filmy, nie? <laughs> To by było na tyle, ja się z wami żegnam, widzimy się już w następnym odcinku, gdzie tutaj na tym kanale odcinki się pojawiają dość często, myślę, że 1 na 3 dni bez problemu się zawsze będzie pojawiał, albo na 2. Także no, widzimy się, trzymajcie się i do zobaczenia.